Cześć, siemanko, tu Jacob Kolekcjoner. Dzisiaj już jest update w kioskach. No i ja jestem pod nową nazwą po długiej nieobecności. No przepraszam was bardzo za to, ale no nie miałem czasu po prostu, żeby to nagrać, ale niedługo może wystartuję z drugim kanałem, na którym będę nagrywał gameplay z różnych gier z moim kolegą. No i więc zapraszam. No i co? Kupiłem sobie 14 saszeteczek i sobie je otworzymy. Bo są baterie w aparacie, więc trzeba będzie sobie trochę spieszyć. Stawiam to zamazane tło, ale ustawię sobie fokus naprzód, żeby to było ładnie widoczne. Tam jest trochę światło, ale dobra. Pierwsza saszeteczka, mamy saszetek. Tutaj podzielimy je. Ibra, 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 Ibra. Ja mam zamiar tą kolekcję zebrać szybko, więc jakoś nie męczyć. Mamy 4 z Suarezem i 10 z Ibrą, więc zaczynamy. Pierwsza może z Ibrą, będzie ich więcej. No nie będę tego przedstawiał, bo tu każdy wie, jak to wygląda. Może będzie widać. No to już to składania, chociaż pokażę to. Wiem, że z przodu jest karta specjalna. Będziemy sobie otwierać tak. O! O motherfuck! Nie wierzę, co tam było? Otworzę. Nie wie, po prostu odjął mi mowę. Kurt Zouma. Nie wierzę, no lol. Fabiano. Dan Welbeck. Obasi. To będzie jakieś logo. Może? Nie jest ta karta. Ale fajna, fajna. To jest Rund 16. To jest Manchester City. I patrzcie, to jest mega karta. Zlatan Ibrahimovic Inventiveness. Jest! To była moja pierwsza karta, którą miałem zdobyć. I jest, jest w pierwszej paczce. Jest! Po prostu bardzo się cieszę. Zarobiście. Po prostu wow. No i tam też sobie położymy. Mam tylko parę stojaczków, bo nie mogłem więcej znaleźć. Niestety. Muszę szybko się spieszyć, bo mam tylko 8 minut. O lol. Nie wierzę, dobra, tu mam zaraz z Milanem. Może to podzielę na dwie części, nie wiem jeszcze. Dobra, to sobie dam tak. Dobra, tak. Mam tak. Piatow, FC Porto logo, Drmić, Remi, Ferreira Carrasco i mamy Quintero na Rising Starze. Fajna karta.
Trochę przyspieszę to tempo, ale to chyba będzie podzielone na dwie części, mi się tak wydaje. Bo po 7 saszetek. Dobra, kolejna już trzecia saszetka. Te Magic Momenty to są fajne karty. To już sobie zamówiłem starter packa i gift boxa, o ile się nie mylę. Chyba tak, tak. Dobra, to już jest bazówka. Czyli mam tak. Manolas, Szachtar, Sebastian Rode, Ramirez, Flamini, jest PSG Run 16, fajnie, zarąbiście. Bardzo się cieszę, już są dwie karty, które chciałem najbardziej zdobyć. Więc już unboxing udany. I Obasi już powtóreczka pierwsza. To jest czwarta saszetka. Saszetki są takie napompowane trochę. Trzeba trochę tu, bo ale zniszczona, patrzcie. Kreska, widzicie, ale zniszczona. No nie wiem, co oni. To jest bazówka, dobra. I mamy tak. Olivier Torres, Xhaka, Kagawa, Mangala, Toni Kroos na K-Playerze i Run 16 Chelsea. Fajnie, fajnie. I K-Player. Ale jest, no normalnie z tego się cieszę. Mega. To będzie paczka numer 5. Dobra, otwieramy. I co trafiamy? <clears throat> No nie piszcie o wymiany, bo ja się nie będę wymieniał, bo ja mam jeszcze dużo tego stworzenia na pewno. I to będzie tak. Hodger. No ja się czytam źle, ale wam to nie przeszkadza. Zuffi, Immobile, Frank Lampard, karta Dynamo Nemanja Matic i Impact Signing Wilfred Bony. No on moim zdaniem ma zawyżone statystyki, a te Dynamo trafiają się chyba na 13, ale nie jestem pewny. Dobra, tutaj nie mamy stojaczka, niestety. Damy sobie za tego Quintero tutaj. Poczekajcie chwileczkę, sobie policzę saszetki. Tak, jeszcze dwie saszetki do końca. I zrobiliśmy to na dwie części po 7 saszetek. O, nie mogę pokazać. Nie wiedziałem, co to jest. Coś pomocnika. I chyba jeszcze ta. Tak, to jest bazówka. Mamy tak. Khedira, Kani, Papadopoulos, Obi Mikel, to jest Arjen Robben, fan favorite. To są właśnie gwiazdy na tych fansach. I tu mamy Impact Signing Matri.
To nas chyba nie będziemy sobie dawać, bo tu jest... Ale nie sobie tego Ibry, bo to jest karta pierwszoplanowa, jakby to powiedzieć. Dobra. I tu mam tego fansa. Tutaj mam... Dobra, ostatnia saszeteczka w tym odcinku. Aha, to tak się... Dobra. Tak. Tak, dobra. Mamy tak. Brahimi po FC Porto. Remi powtórka. Ferreira Carrasco. Marc Bartra. Ibra na fansie. Jest, jest, jest. Już drugi Ibra w tym unboxingu. Mamy jeszcze FC Barcelona znowu 16. Te karty są naprawdę fajne. Chyba jakieś punkty dają czy coś takiego. I ich nie ma FC Porto. Albo jest? Nie wiem, teraz. No i to było na tyle. Trafiliśmy 4 do 16, żadnej powtórki na razie. Trafiliśmy Barce, PSG, Chelsea i Manchester City. Trafiliśmy Inventiveness Ibre. Najwartościowsza karta mi się wydaje, że to w tej oprócz Magic Momentów. Trafiliśmy Fansa Ibre, Fansa Robbena. Trafiliśmy Impacta Bonego i Macriego. Trafiliśmy Rising Stara Quintero, K-Playera Toniego Kroosa i kartę Dynamo Nemanja Maticia. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się na pewno dzisiaj. No i co?